Cześć wszystkim, z tej strony Gosia. I dzisiaj witam Was w fascynującym wideo, w którym to będę się trochę przebierać, trochę stylizować, słuchajcie, na modelkę. To jest historia cała, jak do tego doszło, to znaczy może nie, nie wiem jak do tego doszło, mózg tak wymyślił, ale słuchajcie, będę się przebierać za modelkę z Shein. A doszło do tego, że weszłam na Shein, dlatego że upatrzyłam sobie, słuchajcie, płaszczyk w Edynburgu, który tak mi wpadł w oko, że musiałam się nim bardziej zainteresować i okazało się, że płaszczyk kosztuje osiemset pięćdziesiąt funtów. To sprawiło, że zaczęłam szukać tańszych opcji i ich nie znalazłam, ale za to znalazłam właśnie modelkę. Ta modelka, słuchajcie, była ubrana w rzeczy, które wpadły mi w oko. Yy, może inaczej. Modelka miała kamizelkę. Pomyślałam, ładna kamizelka, jak ja mogłabym ją ubrać? Nie wiadomo. I nagle patrzę, no, no mogłabym ją ubrać tak jak modelka. Może ja się ubiorę jak ta modelka. I tak do tego doszło. Będę ubierać się jak ta modelka. Pokażę Wam zdjęcie modelki, które tutaj mam. Przeanalizujemy je i powiem Wam, co kupiłam, jak wyszukałam i jak analizowałam. Jak widzicie, modelka ma na sobie tęże kamizelkę, która wpadła mi w oko i która wydawała mi się trudna do wystylizowania. W jej przypadku jest ona z białym golfikiem, dżinsy, ciężkie buty, torebeczka, kapelusik i jest styl, słuchajcie. I mi się to tak spodobało, że mówię, czemuż to nie? Jedyny problem ze stroną Shein jest taki, że oni yy, nie pokazują, co modelka ma na sobie. W sensie na przykład, to chyba ASOS tak robi, że jeżeli y, widzimy modelkę, to pod spodem jest każdy jej ciuch wyselekcjonowany. Można kliknąć i właśnie skomponować całość. W Sheinie tego nie ma, więc ja szukałam, wpisywałam różne frazy, y, żeby tą modelkę, czyli siebie, ubrać w ten sposób. I tak wydaje mi się, że zakupiłam rzeczy, które są w miarę podobne lub też nawet identyczne, słuchajcie. I będę się po prostu przebierać w modelkę Shein. Przy okazji też zobaczymy, jak wygląda jakość niektórych produktów, bo niektóre z tych rzeczy zamówiłam takie, których nigdy wcześniej nie zamawiałam. Innowacyjne nowości dla mnie. Yy, więc yy, ocenimy. Słuchajcie, jedyna rzecz, której tutaj nie mam, są spodnie dżinsy. Założyłam takie swoje. Jedyne, czym się wydaje różnią, to to, że nie mają przetarć i dziur. Te modelkowe mają przetarcia i dziury, ale kolor jest, kolor jest taki sam, słuchajcie. Więc y, te będą dosyć, mam nadzieję, podobne. No dobrze, słuchajcie, więc baza, oprócz spodni, no to wtedy wychodzi biały golfik. Słuchajcie, białych golfików było multum. Starałam się właśnie przy analizowaniu sprawdzić dokładnie, jak wyglądał. On miał takie karbowania i wybrałam taki.
Jakie mini. No to jest ten z tych rozciągających, ale ten pierwszy rzut oka, jakie mini. Fajny, miękki, dobry. Wiskoza, akryl, nylon. Dobra, słuchajcie, bardzo krótki, myślałam, że będzie dłuższy, jest króciutki. O, proszę, jak tak zrobię, wychodzą wały. Ogólnie widać teraz, że te spodnie, no, no już trochę, tak, trzeba tu coś zdziałać. Mm. No krótki, strasznie krótki, nie nosiłabym takiego golfu na co dzień sama z siebie. Co jeszcze mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć, że nie mam białego stanika. Zawsze mówicie, załóż biały stanik, bo prześwituje. Ja nie mam, nie posiadam, słuchajcie. Kto nosi białe staniki? Dobra, kolejny punkt to sobie zrobimy od razu dekorację szyjną, a mianowicie też bardzo analizowałam, co modelka ma na szyi. Z mojej analizy wynikło, że ma ona gruby łańcuch z okrągłym oczkiem oraz zwykły łańcuszek z kwadratowym, tak zwanym prostokątem. Powiem Wam, że nie zamawiałam nigdy z Sheina żadnej biżuterii, więc jestem ciekawa. Zamówiłam pięciopak, pięciopak i jeszcze jeden pak. Słuchajcie, rzeczy, bo chciałam, żeby właśnie było coś z okrągłym. Tu są różnego rodzaju właśnie smoki chińskie. Taki, taki przyszedł stan rzeczy. I jest tu smok chiński okrągły. Powiem Wam, że ładne. Ładny jest ten łańcuszek, powiem Wam, że naprawdę wygląda jak prawdziwe złoto. Tutaj te diamenciki może są zbędne, ale nie jest, ale łańcuszek fajny. Mam taki sam splot w srebrnym, to jest jeden z moich ulubionych splotów. Tu mam, o, drugi zestaw i z tego zestawu właśnie chciałam ten grubszy łańcuch, właśnie do grubszego łańcucha dołożyć to. I mamy tutaj taki prostokąt ze smokiem, jak pani nosiła. Powiem Wam, ale no to, ten łańcuszek już mniej. Ale ciekawe, słuchajcie, nie wiem, jak długo będzie się to trzymać, czy się nie, nie zedrze ten kolor. Ja powiem Wam, że złota nie noszę, ale nie noszę tylko dlatego, że na złoto mnie nie stać. Srebro jest o wiele tańsze. Ale może na, lo, na, lo, na loto do opalonej skóry byłoby dobrze. Co, to chociaż w sumie, powiem wam, jak z bliska się przyjrzeć, nie wiem, czy to widać, jednak tandetny jest ten nadruk. Widać, że to nie jest dobrze wydrukowane, ale z daleka nie widać. Dobra, pokombinuję, gdzie ta modelka, jak ona ma to ustawione i się opatulę biżu. I patrzcie, nie najgorzej, udało się skopiować. Powiem Wam, że nie było łatwo i z tyłu trochę e, te, te połączenia nie wyglądają za dobrze, bo musiałam tutaj e, parę rzeczy zmodyfikować, ale może być, jest jak u pani modelki. E, To jeszcze przy okazji sobie założymy kolczyki. Też dokonałam e, dogłębnej analizy, jakie kolczyki ona nosi i wygląda na to, że to są takie e, okrągłe łezki, tak bym to określiła. Nie kółka, a właśnie takie tego typu kształt. Jej są trochę inne, ale nie mogłam znaleźć, ale myślę, że te jak najbardziej pasują. <laughs> Hmm.
Od razu jaka dziewuszka, dziewczynka. Jeszcze żeby ten bebzol nie wyłaził, ale słuchajcie, tu, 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 biżuteria. Dobra, kolejny punkt. Yy, mamy spodnie nałożone. Co ona jeszcze nosi? Słuchajcie, nosi ona, tu jest dobre zdjęcie, buty. To nałożę teraz buty, żebyśmy mogli, mogli się zająć górą na koniec. I w tym celu zakupiłam właśnie takie, jak jej chyba, nie wiem. Słuchajcie, wybierałam i mm, wybrałam coś takiego, takie trochę traktory martensy, miękkie. Uuu, w środku mają jakby, jakby to powiedzieć, taki plusz, polarek. Wyglądają dobrze, dobrze zimowo. Te sznurówki, kurde, chciałam zabrać te sznurówki do innych butów, ale nie wiem, będę musiała pokombinować. One są takie jakby woskowane, nie wiem, czy mi się to podoba. Aha, tu jest zamek, nie muszę w sumie używać sznurówek. Hmm. O! <laughs> Ty, ty, założyła mnie na tą nogę, ale się... <laughs> Lewy na prawą. Prawy do lewego, lewy do prawego. <laughs> Czekajcie, ona ma wiązane do góry? Nic nie widzę. Słuchajcie, tak to... Uu, powiem wam, że tak to wygląda fajnie. Chyba są trochę za duże. Wzięłam mój, mój rozmiar. Mm, grubszą skarpetę może trzeba. Ja mam takie zwykłe skarpet, skarpetki, ale założę drugiego. Uuu, ale dosyć wysoko. Dosyć wysokie, słuchajcie, taka platforma. Czekajcie, drugi. Słuchajcie, nie wygląda to źle. Tutaj trochę są dla mnie mm, za szerokie. Ja mam bardzo wąską mm, kostkę, łydkę, ale nie wyglądają źle. Powiem wam, że są wygodne, aczkolwiek muszę grubszą skarpetę do nich założyć, bo trochę są, trochę są za duże, ale powiem wam, że wyglądowo wyglądają jak skórka. Są mięciusie jak skórka, wyglądają jak skórka, więc jest yy, całkiem spoko jakość. Zobaczymy dalej. No to teraz chyba nie pozostaje nam nic innego niż kluczowy punkt yy, przedstawienia, yy, a mianowicie właśnie ta tajemnicza kamizelka w kratkę. Zobaczymy, jak ona będzie się prezentować. Ej, ja byłam przekonana, że to będzie ciemna zieleń. Nie wiem, jak ja patrzyłam na te zdjęcia. To jest czarny, czarny ze srebrną nitką. Ja byłam przekonana, że to ciemna zieleń. Ale ja, ja, słuchajcie, to nie jest ciemna zieleń. Jaki to jest rozmiar w ogóle? Eskę wzięłam. Powiem wam, że taka wydaje się być mm, dosyć duża na eskę, więc powinnam bez problemu tu wejść. Jest dosyć długa, zobaczmy. Dobra, założę. Nie ma co tutaj się ocyndalać. Guziki są srebrne? Kurde.
Czy złote? No wiecie co, gubię się. Wszystkie dodatki są ze złota, a nagle to jest przeszywane, wiecie, srebrną nicią. Takie jakieś dziwne połączenie, czekajcie. U, nie, no dobra, w biuście dopnę się tutaj. Czekajcie, bo nie rozumiem, to jest tylko jeden guzik? Jakieś dziwne, jak ona to nosi? Te guziki są chyba ozdobne. Aha, to jest na jeden guzik, ale dziwne. I tu pasek. Do paska są szlufki, więc można przeciągnąć. Coś mi nie pasuje, słuchajcie. Czy to jest ładne? Co, co, co to jest? Czekajcie, dokończmy tą stylizację, bo na razie nie mam opinii żadnej. Moja opinia jest żadna w tej chwili. Co jeszcze potrzebujemy, słuchajcie? Potrzebujemy, tak patrzę na tego laptopa, bo już teraz się miotam. Słuchajcie, potrzebujemy paznokcie. Starałam się e, zobaczyć, jakie pani ma paznokcie i wygląda na to, że te, a przynajmniej bardzo podobne, więc użyję ich. One nie mają kleju jako kleju, tylko takie przylepki. Słuchajcie, ponaklejałam y, przyczepy do paznokci i powiem Wam, że jednak paznokcie zrobimy na koniec. To jest jednak operacja delikatna, poza tym wszystkie z dywanu paprochy mi weszły do tego. Zostawimy to na koniec, żeby mi się nie czepiało, bo słuchajcie, chcę jeszcze y, parę rzeczy tutaj do looku dołożyć, a mianowicie też torebka. I torebka, słuchajcie, jest tutaj taka wyglądająca nieopisanie. Nie wiedziałam y, nawet jak znaleźć, czego szukać pod torebką, ale nie wiem, czy pamiętacie, ja kiedyś zamówiłam też, też z Sheina całą torebkę, słuchajcie, taką. To była taka jakby mini chmurka. Ona wygląda tutaj bardzo podobnie, tylko ta na zdjęciu ma trochę złota. Więc to, co zrobiłam, słuchajcie, to dołożyłam złoty łańcuch. Taki złoty łańcuch i jak będę to tak trzymać, to słuchajcie, wygląda jak ta torebka z Shein. Normalnie wygląda tak jak ta właśnie, yy, co ma modelka, więc nie wiem, czy oni mają taki model, czy sami stworzyli, ale wydaje mi się, że jest to bardzo podobne. Nie musiałam nowej kupować, bo już miałam. I o tej pamiętam, że mówiliście, że była bardzo brzydka. A widzicie, jaka przydatna. Brzydka, a przydatna. Kolejny punkt, słuchajcie, do wystylizowania. To nie wiem teraz kolejność, jejku, widzicie? Nie jest tak łatwo wystylizować modelkę z Shein, ale zobaczymy, słuchajcie, jak wyglądają jej okulary. Powiem Wam, że z okularami bardzo się też miotałam, bo ona ma takie specyficzne, kwadratowe. Kwadratowych jest pełno. Ja wybierałam, powiększałam i padło na model ten. Patrzcie, jakie perełki na zakończenie. Ale ładne. Słuchajcie, jakie ładne. I tu z boku mają taką metalową obwódkę. Czekajcie.
E, modelka! Jeny, ale fajne. Powiem wam, że ja ogólnie noszę awiatory cały czas, ale ten model chyba do mnie pasuje, czy nie? O, dobra. Dwie ostatnie rzeczy, no i paznokcie. I dlatego nie robiłam paznokci, bo chciałam tą konkretną rzecz zrobić teraz, a mianowicie, żeby dopełnić looku, muszę przywdziać włosy. Przywdzieję włosy, powiem wam, że... Mm, nic nie widzę. Że... Jeszcze jedna rzecz. O jeny, ile rzeczy, słuchajcie, dobra. Włosy są chyba takie zwykłe, zaraz zobaczymy, jaka jest jakość. Ale nawet jakby była dobra jakość, ja nie umiem nakładać, wiecie, tych peruk yy, profesjonalnie. Czekaj, ale teraz mi się czepia wszystko. Ej! Ale... Ugh, trochę śmierdzą. Ale powiem wam, że... No mówię, nie wiem, co ja mam z tym zrobić. Tu są jakieś klipsy. Dobra, nało- nałożę tak, jak potrafię. Będę się starała, żeby to wyglądało w miarę dobrze. Ale powiem wam, że kolor jest ładny. Taki, to jest balejaż czy pasemka? Ale takie dwutonowe, bardzo ładne. Nałożę. No, powiem wam, że tak. Moje opinie na temat peruki są takie, że jest bardzo, bardzo obfita. Jest tutaj niesamowita ilość włosów. Dodatkowo zrobienie czegokolwiek z paznokciami przed nałożeniem peruki jest dużym błędem, bo wszystko się tutaj czepia. Natomiast przez to, że jest tyle włosów, ciężko jest mi cokolwiek tu zrobić. Przedziałek po środku no nie wygląda dobrze. Muszę ją mieć też dosyć nisko, bo tu już moje włosy wychodzą. Słuchajcie, ja na perukach się nie, nie znam, nigdy nie, nie patrzyłam jak... O, widzicie, jak się czepia wszystko. Jak to ułożyć profesjonalnie i powiem <laughs> wam, że trochę niszczy tam to, nam to look, dlatego staram się coś wyk... Co ona ma z głową? Co ona ma z głową, słuchajcie? Ona ma z głową kapelusz i myślę, że jedyną opcją uratowania tej stylizacji może być kapelusz. Słuchajcie, żeby nałożyć kapelusz tak jak ma modelka, to muszę odsłonić ten przedziałek, bo ona ma lekko do góry i to i tak wtedy traci. Ależ no, kurde! Muszę na bok, a jeszcze jak przechylę głowę, mogę tak się właśnie z przechyloną głową. Na bok jest jedyna opcja, słuchajcie. To nie wygląda dobrze, ale z daleka. W ogóle ten kapelusz też jest trochę duży, wam powiem. Dobra, zostawię na bok. Ucho mam zakryte peruką, nie mogę dać tego za ucho. Nie mam żadnej klamry. Miotam się, słuchajcie, pierścionki gdzieś tu jeszcze były. Też starałam się, o nie, Teraz panikuję. A czemu ja panikuję w ogóle, słuchajcie? Nagle jakaś panika. Spokojnie. To, że peruka nie wyszła, nie znaczy, że look jest stracony. Nie dokończyliśmy jeszcze. Teraz będą pierścionki. Pani ma minimalistyczne i niedużo. Czekajcie. W ten sposób dam, słuchajcie. Niech będzie tak jak u pani. Zostało nam tylko, słuchajcie. Nic nam nie zostało. Dokleję paznokcie. Pff. Ale jaja, słuchajcie. Dobra, dokleję paznokcie i poza. Okej. Chodźmy. Hej. <laughs> Tak, tak. Ja poproszę małą latę. Yy, I do tego może croissant. Croissant z dżemem. Tak, tak. Mała latę, mała latę. Tak, dziękuję, dziękuję. Kartą, kartą zapłacę już tutaj. <laughs> Dziękuję. O, tak, tak, tak. W modelingu, w modelingu robię, tak, tak. Modelka. Mhm. <laughs> Jest pani przemiła. <laughs> O. Hej, jaja, ja sobie ust nie pomalowałam, a specjalnie pomadkę przyniosłam. Patrzcie, tu mi się wszystko już będzie kleić. O, w ogóle już zapomniałam, jak to jest mieć długie paznokcie. Powiem wam, że nie mam nic przeciwko. Na pewno ten kapelusz trochę tutaj zakrywa niedoskonałości peruki, więc może być, aczkolwiek peruk, nad peruką trzeba by popracować. Myślę, że ona ma potencjał, bo jest taka fajna i mięsista. Kamizelka, tak jak mówię, gdybym nie zrobiła tego całego looku, nie odtworzyła, to ja nie wiem, jak ją nosić, słuchajcie. To jest takie coś, że nie mam o tym zdania. Nawet, nawet teraz ja nie wiem, czy ona wygląda dobrze, bo tutaj głównie robią pracę dodatki, nowe włosy, wiecie, jakiś kapelusik. Samo to chyba jest średnie. Golfik dla mnie jest porażką. Yy, buty mi się podobają, muszę przyznać, że buty są wygodne. A tak to nie wiem, powiem wam, że cały czas, mimo że wyglądam fajnie, nie mam opinii. Pff, pff. Uuu, o. Ej, a może tak? No kurde, sto razy lepiej bez peruki. Cyc. Tu ładnie. Ej! To, to jest modelka, słuchajcie. Gosia, Gosia, Gosia.
Słuchajcie, ja nie chcę nic mówić, ale bez peruki to wygląda sto razy lepiej. Ale ja, ja, ja tak zniszczyłam stylizację tą peruką. Hmm. Ej, o wiele naturalniej, o wiele ładniej, wiele dziewczęcej, kobiecej. Słuchajcie, to tak powinno wyglądać od samego początku. No i czuję się też lepiej, no bo czuję się no normalnie. Ale ja, ja... Nie no, słuchajcie, jest różnica, jest różnica, słuchajcie. Tylko żeby jeszcze to nie było takie luźne, to bym może i na ulicę wyszła, słuchajcie. A tak to nie wyjdę, bo się telepie. Ale fajnie, ej! Widzicie? Z takiej stylizacji, co nie byłam pewna, do takiej, co jestem pewna. Uuu. No dobrze, słuchajcie, ale rozkminiliśmy na koniec. Co natura, to natura. E, natura, słuchajcie. Pozdrawiam Was ciepło, przesyłam buziaki, całusy, uściski. Życzę udanego tygodnia. My zobaczymy się bardzo, bardzo niedługo w kolejnym fascynującym wideo. Wytrzymajcie się ciepło. I do zobaczenia. Kurde. Pa! Aż se, aż se postylizuję. Pa! U, paznokieć spadł.